Dla duszy pragnącej dojść do doskonałości nie ma lepszego przedmiotu do rozmyślania nad mękę Chrystusa. Jeśli pilnie się przypatrujesz męce Zbawiciela i starasz się wniknąć jak najgłębiej w otwarty bok Jego, rychło trafisz do serca Jego. Ktokolwiek pragnie znaleźć łaskę, czy w smutku, czy w weselu, niechaj z krzyża mego oczu nie spuszcza. Kto szczerze oddaje się rozważaniu męki mojej i śmierci, ten jest prawdziwie dzieckiem moim. Inni są tylko z imienia. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Rozmyślania nad męką Pana Jezusa. Prezentowane treści pochodzą z dzieła W szkole świętego Ignacego autorstwa ojca Hardy'ego Schilgena.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Miłość nieprzyjaciół. Podczas gdy otaczający miejsce stracenia tłum w milczeniu przyglądał się konającemu, w poszczególnych grupach rozległy się nagle głośne rozmowy i śmiechy. Oto kapłani uczeni w piśmie i starsi z ludu nie mogli powstrzymać się od naocznego stwierdzenia, że ukrzyżowanie istotnie się odbyło. W głębi serca bowiem żywili obawę, że Zbawiciel może przez swą tajemniczą moc uniknąć śmierci, tak jak to czynił dotychczas, ilekroć go usiłowali pojmać.
Teraz jednak widząc go na krzyżu, nabrali pewności siebie i zaczęli obsypywać go drwinami i szyderstwem. Pozornie rozmawiali pomiędzy sobą, rozmyślnie jednak czynili to tak głośno, że Jezus musiał słyszeć ich słowa. Innych uzdrawiał, siebie zaś nie może uzdrowić. Jeśli istotnie jest Synem Bożym, niechże zstąpi teraz z krzyża, abyśmy mu uwierzyli. Ufał w Bogu, niechże go Bóg wybawi, jeżeli w nim ma upodobanie. Wszak mienił się Synem Bożym. Trzeba wprost szatańskiej złośliwości, aby naigrawać się z człowieka wijącego się w najokrutniejszych męczarniach. Lecz najstraszliwsze boleści i najnikczemniejsze szyderstwa nie są w stanie wyprowadzić Zbawiciela z równowagi. Cierpi on przecież i ofiaruje się za wszystkich ludzi, a zatem i za wrogów swoich. Chciałby również ich ocalić od zguby, im również zapewnić wiekuiste szczęście. Gotów jest im także otworzyć bramy niebios. Nic zatem nie może osłabić Jego miłości. Nie zna on pragnienia odwetu czy zemsty. Słowa, które w tej chwili z ust Jego padają, nie są przekleństwem rzuconym na katów, lecz gorącą za nich modlitwą. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Jesteśmy uczniami Jezusa. Powinniśmy więc naśladować Go i jak On mieć serce pełne miłości. Nie wolno nam dla nikogo żywić niechęci, nienawiści i pragnienia zemsty. Nie wolno nam nikomu źle życzyć, nawet tym, od których doznaliśmy krzywdy. Są to dopusty Boże umożliwiające nam okazanie Bogu naszej uległości w sposób szczególnie Mu miły. Znosząc je bowiem cierpliwie, dajemy dowód, że wyżej cenimy zamiary Boże w stosunku do tych ludzi niż własne nasze dobro. Powinniśmy zatem żywić dla nich życzliwość i modlić się, aby Bóg dopomógł im ukorzyć się przed świętą Jego wolą i zbawić swe dusze.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła W szkole świętego Ignacego autorstwa ojca Hardy'ego Schilgena. Pełna wersja audiobooka, książka oraz pozostałe wartościowe dzieła duchowości chrześcijańskiej nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.